Dzień dobry, nazywam się Ola i zapraszam na przykładową lekcję robotyki z RoboCamp. W tym filmie zajmiemy się pierwszą częścią lekcji, czyli wprowadzeniem do zajęć z gorylem z zestawu LEGO WeDo 2.0. Dalsze etapy tych zajęć, czyli budowanie robota, omówienie jego konstrukcji i programowanie w języku Scratch 3.0 znajdziecie w kolejnych filmach z tej serii. Jeśli podobają Wam się nasze lekcje, pamiętajcie o tym, żeby dać nam łapkę w górę bądź napisać do nas w komentarzu. Jeśli natomiast poszukujecie szkoleń dla nauczycieli, materiałów do zajęć bądź wsparcia w zakresie doboru sprzętu lub organizacji pracowni w Waszej szkole, wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie do tego filmu. Zaczynamy! Każdą lekcję robotyki warto rozpocząć od dobrego wprowadzenia, w trakcie którego nie tylko określimy temat i kontekst naszych zajęć robotyki, ale także wykorzystamy ten czas do przedyskutowania z uczniami wielu interesujących treści powiązanych najlepiej z podstawami programowymi do nauczania przedmiotów matematyczno-przyrodniczych. W naszych materiałach treści te umieściliśmy w zakładce o nazwie Zobacz i jest ona zazwyczaj dobrym wstępem do dyskusji z uczniami. Przyjrzyjmy się tej zakładce trochę bliżej i porozmawiajmy o gorylach. Goryl jest przedstawicielem tak zwanych ssaków naczelnych, czyli zwierząt, które wyróżniają się m.in. rozwiniętym mózgiem, a także chwytnymi kończynami zaopatrzonymi w 5 palców. Do tej grupy ssaków naczelnych poza gorylem należą także na przykład lemury, małpki kapucynki i oczywiście ludzie. Co ciekawe, goryl i człowiek są ze sobą bardzo blisko spokrewnieni i ich materiał genetyczny jest do siebie mocno zbliżony. DNA tych gatunków jest zgodne niemal w 98%. I to podobieństwo możemy zaobserwować w wielu różnych kontekstach. W szczególności już na pierwszy rzut oka widzimy podobieństwa w budowie ludzi i goryli, ale te podobieństwa przewijają się także w właściwościach na przykład krwi obu gatunków, a także w ich zachowaniach, na przykład w zachowaniu społecznym, gdzie oba gatunki mają dosyć dużą tendencję do wykształcania się silnych więzi społecznych i emocjonalnych między osobnikami.
Goryl jest największym przedstawicielem ssaków naczelnych. Samce mogą osiągać nawet 180 kg wagi i mierzyć nawet prawie 2 metry wzrostu. Co ciekawe, samice goryla są dużo mniejsze, ich maksymalna waga jest prawie 2 razy mniejsza niż w przypadku samców goryla, a wzrost, który osiągają, zazwyczaj mieści się w maksymalnym przedziale do 1,5 metra wysokości. Kolejną charakterystyczną cechą goryli jest ich kolor futra. Zazwyczaj goryle futro ma kolor czarny bądź ciemnobrązowy i przykrywa ono skórę w kolorze również czarnym. Jednak kolor futra goryla zmienia się wraz z wiekiem. W szczególności mamy dwa okresy w trakcie życia goryla, kiedy futro przybiera charakterystyczne inne kolory. I tak na przykład młode goryle pomiędzy 5. miesiącem a 5. rokiem życia mają zazwyczaj u dołu tułowia kępkę białych włosów, która jest sygnałem dla starszych osobników o tym, żeby z tymi młodymi gorylami obchodzić się z troską, bo mogą one jeszcze nie znać i nie w pełni przestrzegać zasad hierarchii społecznej panującej w grupie goryli. Z kolei starsze osobniki, zwłaszcza samce w wieku około 12-13 lat, przybierają kolor srebrno-szary. Zazwyczaj jest to sierść umiejscowiona na ich ramionach i tyle tułowia. I od tego koloru świadczącego o dojrzałości tych zwierząt nazywamy je zazwyczaj srebrno-grzbietymi. W tej chwili wyróżniamy dwa gatunki goryli żyjące na Ziemi. Są to goryle nizinne, tak zwane goryle zachodnie, i one żyją w lasach Nigerii, Kamerunu, Kongo i w okolicy. I poza nimi wyróżniamy gatunek górskich goryli wschodnich, które żyją w Ugandzie, Rwandzie i Demokratycznej Republice Konga. Niestety oba te gatunki w tej chwili uznane są za zagrożone wyginięciem. Przez niektóre organizacje wręcz krytycznie zagrożone wyginięciem, ale mimo wielkich wysiłków przyrodników nadal jedynie 20% tych zwierząt żyje na terenach chronionych. Pozostała część ich populacji jest nadal narażona na działalność ludzi, która jest główną przyczyną spadku ich liczebności. I ta działalność ludzi ma wpływ na negatywny zazwyczaj wpływ na populację goryli ze względu na kilka różnych czynników i do najważniejszych z nich należy zagrożenie związane z polowaniem dla mięsa. Niestety, mimo regulacji prawnych w wielu krajach nadal występuje zjawisko kłusownictwa, w którym goryle nie tylko padają łupem kłusowników, ale także często ulegają okaleczeniu przez ustawiane przez kłusowników zasadzki. Oczywiście okaleczone goryle, u których występują nieleczone urazy, często powodują utratę kończyn bądź nawet prowadzą do śmierci tych zwierząt, czemu oczywiście próbujemy przeciwdziałać w miarę możliwości. Istnieje dużo programów weterynaryjnych, które zakładają leczenie poranionych zwierząt, ale oczywiście wpływ tych działalności tych organizacji jest niestety nadal zbyt mały. Kolejna kwestia, która jest związana z pogarszającą się sytuacją goryli, wynika z utraty przez nie środowiska naturalnego. Jest to związane z tym, że ludzie przeznaczają coraz większą ilość terenów pod górnictwo i produkcję węgla drzewnego, oczywiście kosztem lasów, które są naturalnym siedliskiem goryli. Przykładem tutaj bardzo negatywnym jest przemysł wydobywczy związany z pozyskiwaniem rudy koltanu. Ten przemysł bardzo mocno rozwinięty jest na przykład na obszarze Republiki Konga. I jest to przemysł związany z produkcją telefonów komórkowych i innych urządzeń elektronicznych, takich jak laptopy. Koltan właśnie przy produkcji tych urządzeń jest wykorzystywany. Dlatego dla dobra goryli naprawdę zawsze dobrze jest zastanowić się nad tym, czy nowy model smartfona jest nam koniecznie potrzebny już teraz, czy może stary model jest jeszcze sprawny i może nam parę kolejnych lat posłużyć. I wreszcie ostatni istotny czynnik związany z wpływem ludzi na zmniejszającą się populację goryli, czyli choroby i epidemie, które często przenoszą się z ludzi na te zwierzęta. Oczywiście w tym celu, w celu przeniesienia chorób z populacji ludzi na zwierzęta, konieczny jest bliski kontakt z tymi zwierzętami. I tutaj zazwyczaj największy wpływ ma turystyka. Mamy dosyć dużo krajów, które proponują turystom możliwość zakupu upoważnienia, zezwolenia do podziwiania rodzin goryli w ich naturalnym środowisku. I to oczywiście może być dla goryli groźne, zwłaszcza jeśli niewystarczająco Dobrze zabezpieczono tego typu turystykę poprzez ograniczenie ilości turystów i odległości, na którą mogą się one zbliżyć do dzikich zwierząt. Choroby, które przekazywane są z ludzi na goryle, związane są często z zakażeniami dróg oddechowych, ale dla goryli groźne są także choroby skóry, czy na przykład odra, na którą większość ludzi jest zaszczepiona. Goryle znamy stosunkowo niedługo, ponieważ odkrycia tego gatunku dokonano dopiero w 1847 roku i od tego czasu goryle w naszej świadomości istnieją. Natomiast w tym czasie doczekały się one nawet kilku znamienitych osobników, które znane były społeczności ludzi na całym świecie. I tutaj świetnym przykładem jest na przykład urodzona w 1971 roku samica Koko. Koko to była gorylica, która dzięki determinacji swoich opiekunów nauczyła się 500 znaków języka migowego oraz rozumienia niektórych zwrotów w języku angielskim, co pozwalało jej na komunikowanie się z ludźmi. Jej osiągnięcia oczywiście są świetnym, niezbitym dowodem na inteligencję goryli i były bardzo szeroko komentowane w kontekście zwiększenia nacisków na ochronę tych zwierząt. Dobrze, ale myślę, że jeśli chodzi o rozmowę o gorylach, to tyle nam w tej chwili wystarczy. Zajmijmy się zbudowaniem naszej wersji modelu goryla.